Prowadziłam wydarzenie Mosty Dobrych Słów. Prowadziłam, czy też podprowadzałam, bo tak naprawdę prowadzili je nasi artyści, nasi prelegenci, no a odbiorcą była młodzież, więc ten interaktywny dialog tak w zasadzie był po ich stronie i tam była wielka moc.
Nie wiem, czy wiecie, ale jest całe gro osób z niepełnosprawnościami niewidocznymi na pierwszy rzut oka. Generalnie wszystkie osoby z niepełnosprawnościami bardzo często narażone są na hejt i na brak akceptacji.
Była z nami grupa e, uczniów klas ósmych szkół podstawowych Kędzierzyna-Koźla, e, ponad czterysta osób, bo oni są w szczególnym momencie. Za chwilę będą podejmować swoje indywidualne decyzje o tym, w jakie środowiska szkolne po zakończeniu tej szkoły pójdą, czy będą oceniani, czy odnajdą się w tym wszystkim, czy aby jednak nie będą się czymś e, troskać. A mówimy tu i o emocjach, które są trudne i nie zawsze potrafimy sobie z nimi poradzić, i o tak zwanym hejcie, czyli mowie nienawiści, która naprawdę jest wszechobecna i dotyka e, ludzi wokół nas. Najczęściej o tym nie mówią. Była z nami prowadząca strefę dobrych słów, czyli rozmowy z naszymi prelegentami pani Magdalena Chorzewska, wspaniała trenerka, coach i, i terapeutka, która tematem hejtu zajęła się od strony merytorycznej, ale też bardzo praktycznej, bo puentowała to, co najważniejsze. Były gwiazdy, które wiedzą, czym jest hejt, poradziły sobie w życiu, są lub były hejtowane i to byli chłopaki Zone czterysta siedemdziesiąt dwa, czyli hip-hop, to był Funky Kids, czyli breakdance, to były dziewczyny z Magia Gimnastyka Artystyczna, to był wspaniały teatr na krawędzi z drugiego liceum ogólnokształcącego, to była pani Natalia Piekielny, która wykonała umer, numer Lśnij jak diament, bo mówiliśmy również o różnorodności, unikatowości. Pewnie zgubiłam niektórych artystów. Była pani Małgosia Czupik, która zajmuje się osobami, osobami z niepełnosprawnościami. Tam też jest mnóstwo hejtów i też trzeba te osoby wspierać, więc mieliśmy całe grono ludzi, którzy wiedzą, o czym mówią, doświadczyli, poradzili sobie i próbowali się z młodzieżą podzielić sposobem na to, jak przetrwać trudne dni. Inicjatorką tej akcji jest pani prezydent Sabina Nowosielska, bo bardzo chciała to zrobić dla uczniów. Dlaczego mosty? No bo mosty łączą jeden brzeg z drugim, jednego człowieka z drugim, zależy czy przenośnie, czy, czy architektonicznie. Mosty mają mocne konstrukcje, twardy beton. Jeżeli już podamy komuś pomocną dłoń, to ten most może uratować czyjeś życie nawet.
Ja powiem szczerze, że sam się ogólnie często mierzyłem, gdyż moim takim problemem jest, że się jąkam.
Dostaliśmy parę pytań na temat hejtu ogólnie i co na ten temat uważamy.
E, parę myśli takich ciekawych o odwadze, jak się temu właśnie hejtowi ogólnie przeciwstawiać. I wydaje mi się, że fajnie to wyszło.
Każdego wieku, zwłaszcza w dobie internetu, gdzieś gdzie każdy żyje w tym internecie i pozostaje sam y, z tym hejtem w swoich czterech ścianach, bez wsparcia, y, to każdy jest narażony. Pytanie, jak sobie osoby z tym radzą. Najlepiej to po prostu nie czytać, odciąć się od tego i wertować dalej.
O czym ja mówiłam? O tym, jak budować empatię, o tym, jak uwrażliwiać się na drugą osobę i o tym, jak piękna jest różnorodność. Tak naprawdę o tej różnorodności można mówić na wiele sposobów, ale mówimy o tym dlatego, żeby przeciwdziałać mowie nienawiści, bo kiedy ktoś jest hejterem, to tak naprawdę on się skupia na tym wszystkim, co w jakiś sposób odstaje od szeroko pojętej normy. A przecież młodzież jest różna, w ogóle wszyscy jesteśmy różni i bardzo ważne jest to, żeby na tych ludzi szczególnie wrażliwych zwracać uwagę w pozytywny sposób i obdarowywać ich dobrymi słowami, a nie obelgami albo wytykaniem tego, jacy nie są dobrzy albo jak wyglądają. Chcę powiedzieć, że bardzo dużą grupą hejterską są osoby po pięćdziesiątym roku życia, więc ma sens robienie takich spotkań z osobami piętnastoletnimi właśnie po to, żeby te osoby w wieku pięćdziesięciu lat nie hejtowały. <laughs> Żeby one miały tą świadomość, żeby nauczyły się tego, że słowa bolą, ale jednocześnie słowa mają moc, też tą pozytywną, więc zamiast hejtować, powiedz trzy dobre rzeczy.